Cześć, dzień dobry albo dobry wieczór, w zależności od tego, kiedy oglądacie ten film. Dzisiaj przychodzę chyba z Waszym ulubionym, na pewno z moim ulubionym, czyli uznajmy, że z naszym ulubionym nagraniem, bo to będzie book haul. I nie wiem, czy ja jakoś dawno temu wrzucałam ostatni film z tej serii, bo uzbierało mi się tutaj strasznie dużo pozycji, 18, o ile się nie mylę. Parę jeszcze ma do mnie dojść, ale po podliczeniu tych książek, które tu mam, stwierdziłam, że nie czekam, bo ten film i tak na pewno będzie bardzo długi, więc biorąc jeszcze pod uwagę te książki, które mają do mnie dotrzeć, stwierdziłam, że no nie, to nawet jak na mnie będzie za dużo. Także ten book haul pewnie będzie podzielony na dwie części, ale tak jak mówię, chyba nie ma tego złego, bo wszyscy lubimy ten typ filmów, więc teraz już bez zbędnego przedłużenia po prostu zaczynajmy. Zapraszam. Chciałabym Wam powiedzieć, że uporządkowałam te książki, ale szczerze nie zrobiłam tego. To znaczy podzieliłam je po prostu według miejsc, w których je kupowałam, ale nie mam jakiegoś większego, lepszego pomysłu, więc wybaczcie ten mój brak organizacji. Dobrze, okej. Najpierw dwie książki po 10 zł z Carrefoura, o ile się nie mylę, bo to jest ogólnie sklep w Galerii Echo w Kielcach, który już się 1000 razy zmieniał. W sensie tam było kiedyś Tesco, potem chyba właśnie Carrefour, nie wiem, czy jeszcze czegoś nie było w międzyczasie. W każdym razie tam są książki. No i czasami trafiają się perełki, mnie się teraz trafiły. Sen nocy letniej, który ja już czytałam, ale to wydanie jest po prostu tak piękne wydanie, wydanko, no malutka książeczka, ale cudowna. I bardzo mi się kojarzy z okładką Pieśni o Achillesie, którą również czytałam i mi się nie podobała. Uważam, że te wszystkie pozytywne opinie są no lekką przesadą, ale wiadomo, to jest moje, to jest moje, tak? Nie wchodzę tutaj po prostu w zdanie innych osób. I Lot nad kukułczym gniazdem. Oglądałam film, który mi się podobał, ale bez szału. Ostatnio sobie myślałam o tym, że moje studia uczyniły mnie bardzo krytyczną, ale potem doszłam do wniosku, że nie, że po prostu zawsze taka byłam i mam no dosyć wysokie wymagania, jeśli chodzi o teksty kultury, nieważne jakie, czy o książki, czy o filmy. Także zobaczymy, jak mi się spodoba prototyp, pierwowzór Lotu nad kukułczym gniazdem. Oj, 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 malutkie literki, ale mam nowe okulary, więc może jakoś to będzie. Dalej książki z Empiku, z czego dwie książki to były moje prezenty na Dzień Dziecka i jedną pozycję już zaczęłam czytać. W sumie jestem za połową, więc tak zaczęłam. To trochę niedopowiedzenie. Igrzyska Śmierci. Nie chcę się jeszcze wypowiadać, bo tak jak mówię, jestem dopiero w jednej drugiej i mam bardzo mieszane uczucia. Na początku mi się strasznie podobało, teraz już trochę mi się dłużą mi się te opisy sprzed wejścia na arenę, bo ja mam nadzieję, że oni wejdą na arenę, w sensie nie wiem, na pewno wejdą, ale jestem na 200 tam chyba 19 stronie i oni jeszcze nie, oni jeszcze się tam dalej, wiecie, Ociągają z tym. Ja rozumiem, tak, żeby też nie było, ja rozumiem i bardzo doceniam na przykład wszystkie opisy Plutarcha i w ogóle to jest tyle nawiązań do tych postaci, które znamy z innych części, to jest świetne, ale już tak jak mówię, jestem trochę znudzona. I mój drugi prezent, jak wiecie lub nie, jestem ogromną fanką zespołu Queen, jestem ogromną fanką Frediego. Relatywnie niedawno byłam też w Proximie na Królowej, czyli właśnie spektaklu dotyczącym Queen i Frediego. No i ta miłość się odnowiła. Ja mam takie fazy, wiecie, mocniejszej po prostu fascynacji i uwielbienia dla tego zespołu, ale ciągle, nawet jeżeli to uczucie jest w jakiejś anabiozie lekkiej, to ja mam Queen w serduszku i nie miałam, oprócz tej biografii, która tam stoi, nie widzicie. Dobra, nie, bo mam bałagan, to Wam nie pokażę, przepraszam. Za chwilę wstanę po tę książkę. Oprócz tej, po którą zaraz wstanę, nie miałam żadnej biografii, ani Frediego, ani właśnie książki dotyczącej Queen, więc bardzo się cieszę. No i też ta pozycja jest na moim takim bardzo, bardzo bliskim TBR-ze. Okej, dalej z Empiku, Dom Dzienny, Dom Nocny. Też już przeczytałam, w sumie sporo z tych książek, jak tak sobie patrzę, już czytałam. Bardzo, bardzo dobra książka. Chociaż na początku bałam się, że mi się nie spodoba, co było dziwne, bo ja uwielbiam Olgę Tokarczuk. Niezwykle oniryczna książka. Ja nawet nie chcę powiedzieć, że ona jest pograniczna, bo tu nie można mówić o granicy jawy i snu, granicy między życiem a śmiercią. Nie, bo właśnie jej nie ma. To jest wszystko tak płynne, to jest taka fuzja. Tu się, wiecie, po prostu wszystkie te rzeczy, o których mówię, mieszają ze sobą. Tak samo, jeżeli chodzi o kwestię tożsamości, płci. Fragmentaryczna, epizodyczna, można czytać, wiecie, tak linearnie, po kolei, ale też sobie można wyrywać po prostu poszczególne opowiadanka i za nie się zabierać. No kocham Olgę Tokarczuk. I tyle w temacie. Dalej, Dewocje, też już przeze mnie przeczytane. Dobra książka, bardzo ma pozytywne opinie, jeżeli chodzi o taki mainstream. Na Lubimy Czytać miała naprawdę wysokie oceny i bardzo pozytywne były komentarze, nie pamiętam jak na Goodreadsie. W każdym razie o co chodzi? No to jest książka taka typowo pod publikę i przeciętnemu czytelnikowi, ja rozumiem, czemu się podoba. Ja w ogóle rozumiem, dlaczego ona jest tak popularna, bo ona jest przyjemna w odbiorze, ale na przykład dla mnie już trochę taka wytarta, to są już trochę powielane schematy, no i komicznie dla mnie wyszedł ten zabieg z naśladowaniem psychoanalizy, ale o tym mówiłam w ostatnim wrap-upie, więc jeżeli chcecie posłuchać więcej o tej książce, to odsyłam Was do tamtego nagrania. I Chłopki. Cegła. Wielka książka, sprzedała się w nakładzie milionowym. To jest coś niewyobrażalnego. Ja na razie nie czytałam Chłopek w całości. I absolutnie nie zamierzam ich oceniać na podstawie jednego rozdziału, po który musiałam sięgnąć w ramach mojego kursu z literatury najnowszej. Natomiast <laughs> No ten jeden rozdział czy mnie zachęcił jakoś tak bardzo, bardzo mocno? No nie. No nie, bo to nie są dla mnie odkrywcze rzeczy. Są wstrząsające, ja tego nie neguję, bo ja akurat czytałam rozdział Cnoty niewieście. Są okropne. To jest akurat właśnie ta część, w której czytamy o przemocy, zarówno tej fizycznej w znaczeniu bicie, jak i też wykorzystywaniu seksualnym, na przykład żony przez męża, ale tak samo córek przez ojca, o zabójstwach. I ja mówię, to jest tragiczne, tylko mnie to nie zaskakuje i to dla mnie nie jest nic odkrywczego. Tak samo na przykład też ten rozdział zaczyna się właśnie tą kwestią chustek na głowach. No to jest typowa mentalność wiejska, którą ja już znałam z pozycji, po które sięgałam, znałam z jakiegoś tam ogólnego dyskursu i tyle. Ale tak jak mówię, to nie jest moja opinia do całej książki, tylko do tego jednego rozdziału, po jaki miałam okazję sięgnąć. Także przeczytam na pewno w całości, nie wiem kiedy, ale przeczytam. A teraz wstanę po biografię Frediego i lecimy z kolejnym miejscem, z którego sobie tam zamówiłam książki. Okej, więc to jest ta słynna moja ukochana biografia Frediego. Aczkolwiek nie no, biografia to trochę za duże słowo, bo tutaj jednak chodzi o względy estetyczne, wizualne. No widzicie, no to jest po prostu przepiękne. Kurczę, w ogóle teraz sobie pomyślałam, że to jest bardzo proksimowe. Naprawdę. I w ogóle z tej serii była jeszcze na przykład książka o Fridzie Kahlo. Tylko te pozycje chyba nie są już wydawane, nie są wznawiane, bo ja pamiętam, że właśnie chciałam sobie kupić tę książkę o Fridzie, ale nie mogłam jej nigdzie dostać na Empiku. Szukałam na skupshopach, nie skupshopach i były problemy. A szkoda, bo to jest naprawdę przepiękne, aczkolwiek jeżeli chodzi o taką treść, no i tam życiorys przykładowo Frediego, no to już trochę jest z tym gorzej. Ale nawet wiecie, do po prostu pooglądania sobie, no miła rzecz dla oczu. Nie oszukujmy się. Przemiła. Okej, teraz może skład tanich książek, bo wydaje mi się, że mam stamtąd tylko dwie pozycje. Oby. Mitologia Polska Brücknera. Za... nie wiem, bo oderwałam cenę. No ale myślę, że koło 8 zł, bo tam te książki naprawdę się czasami trafiają bardzo, bardzo tanio, zwłaszcza z tej serii. I co ja Wam dużo powiem? Czy coś mnie zainspirowało konkretnego do kupienia tej książki? Nie, chyba po prostu, znaczy tak, ale myślałam o tym w kategorii, czy to był mój uniwersytet. No tym razem nie. Tym razem nie. Akurat chodzi o moją osobistą fascynację mitologią słowiańską właśnie. I tutaj też, wiecie, stałam sobie w składzie tych książek. Zaczęłam sobie przeglądać. No, siły nieczyste koło domu, o, wampiry, o, popiel i Wanda, o Wandę to ja już mam dosyć. <laughs> Po Nowej Hucie, upiory wilkołaki. No i fajnie. No i fajnie, zobaczymy, jak to będzie, ale ogólnie nie mogę się doczekać. I druga książka.
To jest rzecz, na którą ja patrzyłam od, nie skłamię, jeżeli powiem, że co najmniej roku. Naprawdę. Ja chodziłam do tego składu tanich książek i tak sobie spacerowałam i przyglądałam się tej pozycji i potem szłam do jakichś innych i kupowałam inne. A z życia cyganerii czekało, czekało cierpliwie, znikało, pojawiało się, aż w końcu kupiłam tę książkę. Nie wiem, czemu tak długo zwlekałam. Jeszcze wiecie, że ja kocham cyganerię i ogólnie to myślę, że ona mi się bardzo spodoba. Chociaż z tym to też tak w sumie ostrożnie, bo wiemy wszyscy, jak to jest z tymi oczekiwaniami. Natomiast kosztowała 18 zł. I pokładam w niej naprawdę duże nadzieje. Nie zawiedź mnie. Proszę. Odetchnęłam z ulgą, zorientowawszy się, że nie mam tutaj wyjątkowo nic na mój blog Geopoetyka Pamięć w Nowej Hucie. Bo jak wiecie lub nie, już mam lekki przesyt tym fakultetem. Dobrze, wracamy do roboty. Od wydawnictwa poznańskiego otrzymałam tę piękną, kolejna piękna pod względem takim estetycznym, wizualnym książka autorstwa Michała Rusinek z ilustracjami Joanny Rusinek, Guzik o Janie Brzechwie dla dzieci. No i niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nie wychowywał się na wierszykach Brzechwy. Była już taka seria, pewnie ją kojarzycie, o słynnych postaciach dla dzieci typu Maria Skłodowska-Curie, bodajże Coco Chanel, Marilyn Monroe, ale no brakowało. Brakowało mnie czegoś takiego, znaczy wiecie, no ja nie jestem grupą docelową, tym docelowym czytelnikiem, odbiorcą, ale myślę sobie, że to jest coś, co bardzo dużo da dzieciom. Za moich czasów nie było chyba takich książeczek właśnie bardziej nastawionych na biografię, no bo jasne, że wszyscy, tak jak mówiłam, czytaliśmy te wierszyki słynne i Brzechwy, i Tuwima, ale chodzi o ludzi. Chodzi o ludzi, bo trochę to wygląda tak, jakby te wiersze po prostu były. Zostały stworzone. Nie, że napisane przez Jana Brzechwę, przez Juliana Tuwima. Nie no, wiersz. Po prostu wiersz oderwany od autora. No i kurczę, znów po prostu, tak jak mówię, to jest przepiękne i też tak zachęca do kreatywności młodego czytelnika, a swoją drogą też będzie to po prostu przyjemna lektura dla całej rodziny, więc ja bardzo się cieszę, że miałam okazję otrzymać przedpremierowo tę książkę i serdecznie polecam ją wszystkim, nie tylko dzieciom, w tym dosłownym tego wyrazu znaczeniu. Niedawno był Dzień Dziecka i wszyscy jesteśmy dziećmi, więc dla każdego, naprawdę dla każdego, bo wszyscy myślę, że mogą się czegoś ciekawego dowiedzieć z tej książki. Tę książkę tylko tak pokażę, mignę nią, wrzucę ją na sekundę na ekran, bo wydaje mi się, że miałam ją już w zeszłym miesiącu, więc też pokazywałam Wam ją w poprzednim book haulu, ale z drugiej strony nie jestem pewna, więc żeby uspokoić swoje sumienie, teatr, Rodzina Patologiczna, Igi Dzieciuchowicz, reportaż. Czytałam już, mam mieszane uczucia, ale tak samo bardzo dużo mówiłam o tej książce w ostatnim wrap-upie, więc jeżeli Was ciekawi tematyka właśnie przemocy w teatrze, w kręgach artystycznych, to odsyłam właśnie do tych poprzednich nagrań, też w jakimś kulturalnym vlogu chyba opowiadałam o tej książce.
No mam pewne zastrzeżenia do niej. Nie neguję absolutnie okrutnych zachowań pewnych osób związanych właśnie ze sferą czy to kina, czy teatru. Natomiast też nie mam poczucia, żeby to był sprawiedliwy reportaż, taki, wiecie, bezstronny, żeby autorka była przezroczysta. No nie. Niestety nie i uważam, że temat nie został wyczerpany, więc będę szperać dalej, chcę głębiej, chcę więcej. I z tego powodu zamówiłam sobie właśnie książkę Wszyscy wiedzieli z Vinted i też tą pozycją otwieramy właśnie część, w której będę Wam pokazywała książki z Vinted, a trochę ich jest. Tutaj nie wiem dużo, to znaczy spojrzałam sobie i po prostu książka jest w formie wywiadów z osobami mniej i bardziej znanymi, ale chyba jednak więcej jest tych bardziej znanych, czyli na przykład Joanna Koroniewska, Weronika Rosati, Aleksandra Domańska, Wojciech Malajkat. No ogólnie znowu mamy sferę filmowo-teatralną i znowu kwestia przemocy, bo tak jak mówię, chcę teraz zbudować sobie własną opinię i dopiero się wypowiadać. No co tu dużo mówić, tak jak Wam już wcześniej wspominałam, nie wiem za dużo tej książce, tylko tyle, że ona się chyba ukazała właśnie też w tym czasie, kiedy Anna Paliga opowiedziała o swoich doświadczeniach i swoich kolegów, koleżanek z łódzkiej filmówki w 2021 roku. No i to ogólnie, wiecie, po prostu otworzyło puszkę Pandory i się zaczęło, i się wylało. Dobra, idziemy dalej, tylko pozwólcie, że przyciągnę sobie tutaj taki dosyć masywny stosik, który wczoraj odebrałam późną nocą. Nie wiem dlaczego, ale nagranie mi się zatrzymało jakoś w połowie, ale dobrze, że zorientowałam się i uniknęliśmy dzięki temu tragedii. No dużo, dużo jest tych książek z Vinted od jednej pani, bo wiecie, jak to jest. Szukacie jakiejś książki, jednej, jakiegoś tytułu konkretnego, ale potem patrzycie na ogół, dobra, przynajmniej ja patrzę, czy osoba, od której zamierzam kupić, nie ma jeszcze jakichś innych interesujących mnie pozycji. No i na przykład ta pani, od której zamawiałam, miała, a jeszcze często na Vinted ludzie mają poustawiane te promocje, typu tam minus 20% przy zakupie iluś, no to się kupuje i jeszcze jest jedna dostawa, jedna płatność za dostawę, także no to się po prostu opłaca, tak? To się po prostu opłaca. W ten sposób sobie to tłumaczmy. Zaczęło się od tej książki, bo szukałam właśnie jakiejś pozycji o Helenie Modrzejewskiej, ponieważ Helena Modrzejewska to jest kolejna postać, która mnie bardzo interesuje, tak samo Irena Solska, bo ja już też kiedyś mówiłam i Wy to pewnie też wiecie, że ja uważam, iż najciekawszym elementem świata jest w ogóle człowiek. Ludzie są niezwykle inspirujący, interesujący dla mnie i dlatego też pewnie tak lubię biografię. Czy jest to mój ulubiony gatunek? Nie wiem, ale na pewno jeden z tych, po które tak często dosyć sięgam i po które lubię sięgać. W każdym razie też, dlaczego Helena Modrzejewska i Irena Solska, czemu powiedziałam o nich tak koło siebie? No bo obie były aktorkami, bardzo dobrymi, ale jest jeszcze <laughs> drugie dno, mianowicie Helena Modrzejewska Była dla Ireny Solskiej ogromną inspiracją. Nawet był taki moment, kiedy Irena Solska zobaczyła właśnie na scenie występującą Helenę Modrzejewską i wtedy poczuła ogromną, przeogromną fascynację jej osobą. Zresztą no, trudno się dziwić. I tak, od czegoś trzeba zacząć. Są jeszcze inne pozycje na rynku, znaczy stare już, nie wznawiane raczej, ale ogólnie istnieją <laughs> na temat Heleny Modrzejewskiej. Nie wiem dużo. Parę opinii było chyba na Lubimy Czytać, dosyć dobrych z tego co pamiętam, więc ja też jestem raczej pozytywnie nastawiona, ale wiadomo, zobaczymy podczas lektury co i jak. Dalej, ja nie sądziłam, że to będzie takie wielkie. Nie spodziewałam się, nie byłam na to gotowa. Krystyna Janda, wywiady, no cegła, no cegła. Jak wczoraj to odbierałam, to właśnie mówię, kurczę, strasznie ciężka ta paczka. Ciężka i duża. No i się okazało. Dlaczego? Ogólnie, nie, no żartuję. Mnie wywiad też się dobrze czyta, ja lubię Jandę. Biografię Jandy też sobie chciałam kupić, tylko musiałam być trochę skromniejszą. No ale wyszło jak wyszło po sesji, wiecie? Na pewno po sesji. Dobrze, idziemy dalej, czyli Aborcja jest. Nie słyszałam o tej książce. Nigdzie mi się nigdy nie przewinęła. Nie wiem o niej nic. Ona została wydana w 2021 roku. Jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda u Was. Czy ona nie miała jakiejś tam większej, lepszej promocji? Bo mam wrażenie, że temat aborcji jest zawsze bardzo gorący, bardzo popularny, aktualny. No i to jest też właśnie powód, dla którego ja mam zamiar sięgnąć po tę książkę definitywnie w bliższej przyszłości, akurat w tym przypadku. W ogóle sprawa aborcji, tak jak już powiedziałam, no jest ciągle aktualna, jest czymś bardzo ważnym, nie tylko dla kobiet, dla wszystkich. Właśnie strasznie nie lubię tego poglądu, jakoby aborcja miała być tylko sprawą dotyczącą kobiet, bo nie, ona dotyczy nas wszystkich i też bardzo bym chciała, mam ogromne pragnienie, żeby ludzie każdorazowo czytali, słuchali, może nawet bardziej słuchali właśnie osób, to w ogóle pierwsze primo, tak, które doświadczyły danej sytuacji, bo teraz już nawet nie mówię tylko o aborcji, jakiejkolwiek, jakiegokolwiek wydarzenia, bo one wiedzą najwięcej i one mają największe prawo do wypowiadania się o właśnie jakichś kwestiach. Dobrze, idziemy dalej. Dwie ostatnie książki od tej pani sprzedającej przekochanej, przecudownej, czyli znów nawiązanie do moich studiów, takie wiecie, no pośrednie. Bo ja miałam na przykład kiedyś tę książkę już w ręku, <laughs> albo w koszyku, bardziej wirtualnie, w Empiku, na stronie internetowej, o tej też nie słyszałam. Natomiast tak, kiedyś tę chciałam kupić, ona w ogóle była popularna swego czasu, ale później nie zapomniałam, no a teraz zobaczyłam, że jest, więc kupiłam. A jeszcze tak jak mówię, na studiach nad męskościami rozmawialiśmy trochę o męskości katolickiej, więc Uznałam, że tak samo jak zawsze w moim przypadku, no chcę więcej. Tutaj, z tego co pamiętam, to jest książka pisana przez duchownego, który rzucił kapłaństwo. Nie, wyrzucony z seminarium przed święceniami. Opisuje, jak wyglądają realia życia właśnie w seminarium. A ta druga pozycja, o której tutaj mówiłam, nie wiem dużo, bo w ogóle pierwszy raz ją w życiu na oczy widziałam. Cała prawda o życiu w polskim seminarium. Czyli podobnie. Chyba też relatywnie niedawno pojawiły się jakieś nowe książki właśnie o tej tematyce. Zakrystia i jeszcze jakaś, bo widywałam je w Empiku, ponieważ często sobie chodzę pooglądać książki przed lub po zajęciach, bo mam blisko po prostu miejsca, w którym właśnie się uczę, studiuję Empik. Mowa tutaj oczywiście o tym najpiękniejszym na rynku. I dwie ostatnie pozycje, o których ja Wam tak naprawdę nic nie powiem. Wzięłam je za ST, <laughs> bo miałam okazję uczestniczyć w fenomenalnym wydarzeniu organizowanym przez Chodź do Teatru. To było w zeszłym tygodniu? Nie, 2 tygodnie temu. W zeszłym tygodniu byłam chora. Okej. Tydzień Teatru Krakowskiego. I w ramach tego tygodnia Teatru Krakowskiego były organizowane różne wydarzenia. Ja niestety ze względu na studia nie mogłam uczestniczyć we wszystkich, ale przynajmniej na jedno i takie, wiecie, duże, porządne poszłam. To było spotkanie w AST z bardzo interesującymi znowu ludźmi, między innymi z aktorami Teatru Słowackiego, z Mateuszem Janickim, z Wojciechem Dolatowskim. I później, bo to wiadomo, że wszystkich najbardziej ciekawi, dostawaliśmy torby Chodź do Teatru. Ach, za daleko. Ale chodzę z nią ciągle. Uwielbiam ją, bo ja w ogóle bardzo, bardzo lubię te lniane torby. One są super wygodne i polecam Wam je z całego serca, jeżeli ich nie nosicie. Torba była z wkładem. I też już wykorzystałam trochę prezentów, nagród, jakie tam znalazłam. Na przykład właśnie bon, kupon na bilety do teatru. Co mnie bardzo, bardzo cieszy. Wiele rzeczy tam znalazłam. Ale też jest kulturalny vlog właśnie z tego spotkania w AST. I mogliśmy sobie jeszcze zabierać książki, których było bardzo dużo. Ja wzięłam sobie Dialog, najlepszy z najlepszych, Wolność i albo nie, albo te znalazłam w torbie, a te wzięłam, nie pamiętam, przepraszam. W każdym razie ta druga to jest Powrót dziadów i inne szkice teatralne. No dlaczego ją wzięłam? Ze względu na dziady, ale nie czytałam jeszcze, tylko tak przeglądałam pobieżnie, więc jak już wspominałam, więcej Wam niestety nie powiem. Moi drodzy, i oficjalnie dobrnęliśmy do końca, to już jest wszystko. Mam nadzieję, że się nie zanudziliście, chociaż tak jak wspominałam na początku, wydaje mi się, że wszyscy <laughs> lubimy bardzo book haule. Spodziewajcie się w niedalekiej przyszłości kolejnego, bo to dalej jeszcze będzie ten na czerwiec. I co? Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, jakiegoś miłego komentarza. No i co? Widzimy się i słyszymy już wkrótce. Cześć!